Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl. Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Klub osiągnął największy sukces w historii żeńskiej siatkówki we Wrocławiu. Szybko jednak działacze Impelu musieli o nim zapomnieć. W perspektywie są przecież kolejne wyzwania.
Na świętowanie niestety nie mieliśmy za dużo czasu, bo tak naprawdę następnego dnia po zakończeniu sezonu i po tym, jak właśnie te szampany się wylały w czwartek po meczu, to następnego dnia już zabraliśmy się do ciężkiej, intensywnej pracy. No, czeka nas trudny sezon, będziemy bronić wicemistrzostwa, atakować mistrzostwo, bo taką pozycję wywalczyliśmy. Udział w Lidze Mistrzyń, wszystko to powoduje, że musimy w tym momencie bardzo ciężko pracować na przyszły sezon.
Poetycko mówiąc, okręt Impelu nieco się zmieni, sternik pozostanie ten sam. Tore Aleksandersen wciąż trenerem wrocławskich siatkarek.
Z trenerem jesteśmy domówieni, z trenerem podpisaliśmy kontrakt na kolejny sezon z opcją przedłużenia o kolejny. Mogę powiedzieć, że już przed finałem, przed rozgrywkami, nawet półfinałowymi mieliśmy te ustalenia poczynione. Także trener sprawdza się w naszych realiach, będzie pracował nadal.
Trener pozostanie w klubie, w klubie nie pozostaną jednak wszystkie siatkarki, ba, drużynę czeka przebudowa.
Sukces jest oczywiście wielki, co nie przeszkadza oczywiście dokonywać korekt w składzie. Będą zmiany myślę będą dotyczyły około połowy zespołu, także będą te zmiany dość istotne. Na pewno w przyszłym sezonie zobaczymy te zawodniczki, z którymi kontrakty mamy aktualne, bądź już je zdążyliśmy przedłużyć. Są to na pewno Asia Kaczor, Kasia Mroczkowska, która będzie świętowała 15. sezon w barwach naszego klubu we Wrocławiu. Będzie to Agnieszka Kąkolewska, która miała świetny sezon, była najlepiej blokującą zawodniczką. Będzie to Magda Gryka, dotychczasowa druga rozgrywająca. I będzie to również Monika Martałek, która no niestety w ubiegłym roku leczyła kontuzję, także już jest w tej chwili w pełni zdrowa i będzie na pewno robiła wszystko, żeby kolejny sezon był dla niej najlepszym sezonem.
Wrocławski zespół w nowym sezonie chce się jeszcze rozwinąć. Wydaje się, że potrzeba na to m.in. większego budżetu. Impel będzie przecież rywalizować z najlepszymi drużynami na kontynencie.
Występ w Lidze Mistrzyń jest wielką nobilitacją, tak jak mówię, dla miasta, dla klubu, dla sponsorów, dla właścicieli naszych. Także no, zrobimy wszystko, aby ten zespół sprostał tym wymaganiom, żeby ten zespół godnie zaprezentował się na tej międzynarodowej arenie. Będziemy reprezentować miasto, będziemy reprezentować kraj w lidze, tej elitarnej Lidze Mistrzyń. No skład tego zespołu na pewno musi Być na poziomie tej ligi. Robimy wszystko, żeby mądrze skonstruować ten skład, żeby ten zespół miał tutaj jakby szansę rywalizacji. Jeśli chodzi o budżet, ten budżet nie zmieni się zbytnio, także będziemy dysponowali podobnym budżetem jak w poprzednim sezonie.
Ostateczny skład Impelu powinniśmy poznać w połowie czerwca.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.